Zal er niet generen, hoe ik al moest serveren, tussen die schaveren, ze voor van nood, is stralen van me zeven, naar wat geven, zich bij onze veren. En al is ze stik in der muziek, niet is een geef, niet af, is niet. God je los,
Na Ukrainie wojna, w Polsce wielka obawa, ile to może zaszkodzić dla Polski, a w Belgii karnawał. Co prawda nie ma parady karnawałowej, odwołana. Nie ma już chyba trzeci raz. Trzeci rok nie ma parady karnawałowej. Odwołana ze względu na oczywiście ten stan, który wprowadzono na świecie. Ale to jest troszkę głębsza sprawa, nie będę teraz o tym opowiadał. Karna, parada karnawałowa w Aalst była przez dziesiątki lat i od trzech lat tej parady nie ma. Mam takie pytanie, czy wiecie, czym się różni powietrze z bąkiem od powietrza z wirusem? Otóż jak bąk wyleci, to przelatuje przez majtki, spodnie i maskę i go czujecie. A jak wirus wylatuje z powietrzem, to przelatuje przez majtki, spodnie, ale maska go zatrzymuje.